Dzień dobry, tu Janusz Pietruszyński i studio multimedialne portalu branżowego CIRE. Za chwilę połączymy się z kolejnym gościem, który będzie ze swojej perspektywy opowiadał nam o transformacji energetycznej, bo w Cire Cafe transformacja energetyczna jest w centrum naszej uwagi. Wyjaśniamy, o co chodzi w transformacji, zastanawiamy się, w którym kierunku będzie przesuwała się polska gospodarka, jak będzie wyglądał polski przemysł za 10, 15, 20 lat, ale również staramy się wsłuchiwać w emocje, jakie wywołują zmiany przechodzące przez polską energetykę i polską gospodarkę. Cire Cafe pomaga Państwu łączyć kropki. Łączymy się w tej chwili z Marcinem Chodkowskim, to prezes nowego stowarzyszenia, które pojawia się na rynku, Stowarzyszenie Odpowiedzialna Transformacja Energetyczna. Panie prezesie, dzień dobry.
Witam panie redaktorze, witam państwa. Dzień dobry.
Nowe stowarzyszenie, czyli nowa perspektywa i nowy głos w branży, to jest zawsze ciekawe wydarzenie. Zacznijmy od samego początku. Dlaczego powstała ta inicjatywa? Jaki jest gen założycielski waszego stowarzyszenia?
Gen założycielski wynika z potrzeby, która ujawniła się, kiedy rozpocząłem swoją funkcję, bo oprócz tego, że jestem prezesem zarządu stowarzyszenia, jestem także prezesem zarządu spółki EC Będzin SA, tej, która jest notowana na giełdzie. I w maju zeszłego roku, wchodząc do zarządu tej spółki, no, jednym takim głównym tematem, który był poruszany, była spółka córka wówczas, czyli spółka EC Będzin Wytwarzanie. To jest ta spółka, która jest o tyle słynna, że jako jedna z pierwszych dostała bardzo dużą karę za nie rozliczenie uprawnień do emisji CO2. No i dzisiaj co prawda ta spółka już jest sprzedana z grupy, ona już ma innego właściciela, ale problem dalej pozostał. I teraz, kiedy zaczęliśmy analizować problem, jego genezę, dlaczego doszło do takiej sytuacji, no to bardzo szybko udało nam się zauważyć, że ten problem ma charakter systemowy, czyli ten problem czy przyczyny, dla których spółka EC Będzin Wytwarzanie nie była w stanie z powodów obiektywnych rozliczyć uprawnień do emisji, nie wynika z jakichś zaniedbań po stronie samej spółki, czy z błędów popełnionych przez zarząd, ale wynika przede wszystkim z problemu systemowego. A skoro problem systemowy, no to rozwiązanie problemu musi być zmiana systemu, bo jeżeli to jest problem pojedynczy, no to wtedy być może jest coś nie tak w spółce. W przypadku problemu systemowego zmiana musi wiązać się z zmianą systemu. Dalej, kiedy się przyglądaliśmy innym podmiotom, no bo być może to jest tylko problem jednej spółki, czy wielu. Co się okazało? Okazało się, że cały sektor, mówimy teraz o sektorze ciepłowniczym, szczególnie w przypadku elektrociepłowni kogeneracyjnych, czyli tych, które wytwarzają równocześnie ciepło i energię elektryczną, jest, mówiąc delikatnie, nie najlepszy. Według danych Urzędu Regulacji Energetyki, który opracowuje co roku taki zbiór, który się nazywa Energetyka cieplna w liczbach, ostatni dostępny jest za rok 2022, Tam na jednej ze stron mamy taką tabelkę, która opisuje rentowność podmiotów ciepłowniczych. I co się okazuje? Okazuje się, że rentowność wszystkich podmiotów ciepłowniczych za rok 2022 wynosi minus 22%. Wszystkich razem wziętych. A samych kogeneracyjnych wynosi prawie minus 40%. Co więcej, okazuje się, że nieprzerwanie od roku 2019 wszystkie przedsiębiorstwa ciepłownicze są pod kreską. Oczywiście uśredniając. To tylko nas utwierdziło w przekonaniu, że ten problem ma charakter systemowy, a nie jednostkowy. W związku z tym, no i drugim takim motywem, który był na tym genem założycielskim tego stowarzyszenia, było to, że brakuje w naszej ocenie, zacznijmy chodzić, rozmawiać, spotykać się z różnymi przedstawicielami różnych instytucji, organizacji, izb gospodarczych i tak dalej. I co się okazało? Okazało się, że brakuje takiego podmiotu na rynku, który w sposób holistyczny, całościowy podchodzi do zagadnienia transformacji energetycznej. Każdy niejako w swoim zakresie, ciepłownicy w swoim, energetycy w swoim, sieci przesyłowe w swoim, branża odnawialnych źródeł energii w swoim, pokazuje swoje problemy, swoją perspektywę i lobbuje na rzecz rozwiązań, natomiast brakuje podmiotu, który patrzy na to całościowo, bo niestety jest tak, że zmiana w jednym sektorze oddziałuje na drugi sektor i nie możemy tylko patrzeć na jeden obszar, ale musimy widzieć to całościowo. I z tego powodu powstało stowarzyszenie, które ma być takiego rodzaju think tankiem, platformą do dyskusji na temat transformacji energetycznej, transformacji energetycznej takiej, tak aby ona była właśnie odpowiedzialna. Stąd nazwa stowarzyszenia.
Panie prezesie, jak pan się domyśla, mam bardzo wiele rozmów z uczestnikami rynku za sobą. Bardzo różne perspektywy, różne też sposoby ucierania wspólnych stanowisk. Tutaj od pana słyszę o próbie skonsolidowania postulatów, jakby poszukanie takiego wspólnego mianownika. No ale na koniec dnia trzeba zrobić jakąś listę tych kluczowych priorytetów, tego, co jest najważniejsze i od czego trzeba zacząć. Jak wy definiujecie to, co jest potrzebą tu i teraz?
To, co jest potrzebą tu i teraz, to jest przede wszystkim rozpoczęcie poważnej dyskusji, nie opartej o jakieś takie myślenie życzeniowe i wyobrażenia, czy nawet nie oparte o pewne wytyczne czy argumenty polegające na tym, że do pewnego okresu musimy zrealizować jakieś cele, dlatego, bo trzeba najpierw sobie zadać pytanie, czy to jest w ogóle obiektywnie możliwe. I tu chciałbym sobie odwołać się do dyskusji, jaka się odbyła przed Wojewódzką Radą Dialogu Społecznego w Katowicach, w której brałem między innymi udział jako prezes stowarzyszenia. I tam dyskutowaliśmy na temat sytuacji sektora ciepłowniczego i problemów, które w tym sektorze się pojawiły. Między innymi jednym z tematów, który był poruszany, było to, że jedna ze spółek dostarczających ciepło do Jaworzna wypowiedziała umowę na dostawy ciepła. Jaworzno na dzisiaj, według stanu prawnego dzisiejszego, od 1 stycznia 26 jest dla istotnej części bez dostaw ciepła. To pokazuje, że mówimy o realnym problemie, który nie zagraża tylko sektorowi, ale zagraża przede wszystkim odbiorcom tego ciepła, czy w tym wypadku ciepła. Ale generalnie trzeba powiedzieć, że w ocenie stowarzyszenia Ciepło czy energia elektryczna, jeżeli nie dokonamy pewnych zmian, może być dobrem luksusowym, bo będzie albo niedostępne, albo na tyle drogie, że nie każdego będzie na nie stać. Tak to wynika z przeprowadzonych analiz. I to, co trzeba natychmiast zrobić, to trzeba stanąć, mówiąc tak kolokwialnie, w prawdzie, przeanalizować obecny stan i zobaczyć, co jest możliwe do zrobienia w konkretnym terminie, a co nie jest. I co ciekawe, Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego utwierdziła mnie tylko w pierwotnym moim przekonaniu, popartym analizami, że, i taka jest teza w stanowisku Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego, że odejście chociażby od paliw kopalnych w przypadku produkcji ciepła w dającej się perspektywie, przewidzieć perspektywie przyszłości jest obiektywnie niemożliwe. No to skoro jest niemożliwe, no to my musimy teraz zacząć się zastanawiać, jak transformować ten rynek. Co zrobić na przykład, żeby realizować cele klimatyczne z jednej strony, a z drugiej strony opierać się o paliwie, na przykład sekwestracja, czyli wyłapywanie dwutlenku węgla i tak dalej, i tak dalej. Ale jak pan pyta, od czego zacząć, to trzeba zacząć na pewno od zdiagnozowania tego miejsca, w którym dzisiaj jesteśmy. Nie tego i nie dyskutowania, gdzie mamy kiedy dojść, tylko musimy znać punkt wyjściowy.
Proszę Państwa, na Państwa ekranach magazyn Cire Cafe i ponownie rozmowa o transformacji energetycznej. Panie prezesie, bez sojuszników i bez swoistej koalicji dla swoich postulatów ciężko będzie cokolwiek zrealizować. Z kim chcecie współpracować, jak wyglądają wasze relacje, jaki jest wasz pomysł w ogóle na zbudowanie sobie wspólnego głosu, a potem skierowania go do opinii publicznej?
Panie doktorze, współpraca w ramach stowarzyszenia skupia wiele różnych środowisk i wiele różnych podmiotów. Co ciekawe, są tam osoby o bardzo różnych też zapatrywaniach politycznych, od lewicy po prawicę. Czyli perspektywa jest szeroka. Dlaczego? No dlatego, że transformacja energetyczna, czy dlatego, że problemy, które z tego wynikają, czyli to, żeby przeciętny Kowalski czy Nowak miał ciepły grzejnik czy prąd, nie jest ani prawicowa, ani lewicowa, tylko jest po prostu woda jest ciepła albo zimna, a prąd jest albo go nie ma. Dlatego po pierwsze chodzi o to, żeby stworzyć przestrzeń czy platformę do tego, aby dyskusja była ponad podziałami politycznymi, bo to jest temat, który nie ma barw politycznych. To po pierwsze. Po drugie, rozmawiamy oczywiście ze wszystkimi. Rozmawiamy z podmiotami takimi jak ciepłownie, rozmawiamy z politykami, rozmawiamy z samorządowcami i rozmawiamy z innymi przedstawicielami różnych organizacji, które zrzeszają branżowo jakiś sektor. I co ciekawe, co ważne, może te wszystkie rozmowy prowadzą do wspólnych wniosków. Jest kilka postulatów, czy kilka takich obszarów, w których się wszyscy zgodnie zgadzamy, co do których nie mamy jakby wątpliwości. Więc oczywiście takim sojusznikiem, z uwagi na charakter systemowy, no musi być strona rządowa, muszą być odpowiednie organa państwa, bo inaczej tych zmian sami ich nie przeprowadzimy. Więc no, wydaje nam się, że budowanie poparcia i pokazywanie przede wszystkim problemu, tłumaczenie go jest takim zadaniem, które jest przed stowarzyszeniem.
Unikalną okazją do naszej rozmowy jest nie tylko transformacja, ale to, że jesteśmy prawie na finiszu naszej rozmowy. Jeszcze w ogóle nic pan o pieniądzach nie powiedział. Czy to jest pierwsze stowarzyszenie, które uważa, że bez większej ilości pieniędzy da się wszystko zrobić?
Nie, panie rektorze, transformacja energetyczna w Polsce wymaga gigantycznej gotówki, ale ja stawiam taką tezę śmiałą, że nawet gdybyśmy tą gotówkę mieli, to i tak jeszcze nam ona problemu nie załatwia. Znaczy, skala wyzwań i trudności, szczególnie w sektorze ciepłowniczym, są tak duże, że nawet gdybyśmy mieli górę złota, to i tak nie jesteśmy w pewnych okresach czasu ich przeskoczyć z powodów technicznych, technologicznych, braku alternatyw, braku instalacji, braku w ogóle technicznych możliwości. Tak? Więc problem finansowy jest dużym problemem, ale nie jedynym i wcale nie największym.
Na koniec naszego spotkania jeszcze lokalizacja, bo wspomniał pan, że wasze stowarzyszenie jest już w dialogu branżowym z organizacją w Katowicach, jest spółka w Będzinie. Czy uprawnione jest takie twierdzenie, że Śląsk jest trochę regionem, w którym opór przed przyspieszeniem transformacji jest najbardziej czytelny i widoczny? Czy tutaj ta opinia jest przekrzywiona? Jaki jest jakby pana komentarz do tego, jak wygląda tak zwana zgoda społeczna na Górnym Śląsku dla transformacji?
Ja uważam, że Górny Śląsk jest szczególnie zainteresowany transformacją, tylko pytanie, jak my zdefiniujemy transformację, dlatego że niestety w domenie publicznej często jest tak, że my transformację zrównujemy z pojęciem dekarbonizacji, a to nie są tożsame pojęcia. I o ile dekarbonizacja z oczywistych względów dla Śląska nie jest może korzystna, o tyle transformacja jest nie tyle korzystna, co konieczna. I co więcej, w naszych warunkach, jeżeli sobie powiedzieliśmy przecież na początku, że nie ma obiektywnie, ja się z tą pozycją, z tym stanowiskiem Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego zgadzam, obiektywnej możliwości odejścia od paliw kopalnych wdającej się przewidzieć w przyszłości, przynajmniej dla produkcji ciepła, to oznacza, że tak czy siak będziemy musieli o tych paliwach kopalnych się oprzeć. Więc teraz powinniśmy w ramach transformacji szukać takich rozwiązań, które z jednej strony realizują cele klimatyczne, czyli transformujemy, ale dalej są oparte o źródła kopalne, czyli nie dekarbonizujemy. I moim zdaniem sektor czy Śląsk jest bardzo zainteresowany tym tematem. Natomiast sama siedziba stowarzyszenia i główna aktywność jest skupiona w Warszawie, czyli w centrum, nie na Śląsku wcale.
Za chwilę czwarty kwartał w branży to czas bardzo intensywny, konferencje, wydarzenia, spotkania. Jestem pewien, że też spotkamy się w wielu miejscach. Na pewno pan będzie pytany o nazwę stowarzyszenia Odpowiedzialna Transformacja Energetyczna. Odpowiedzialna, czyli jaka?
Odpowiedzialna to jest taka, która uwzględnia różne obszary czy różne sektory, na które oddziałuje transformacja. Bo proces transformacji nie oddziałuje tylko na jedną jakąś kwestię, na przykład, no nie wiem, na kopalnię czy na jakąś firmę, która wytwarza ciepło czy produkuje energię elektryczną. To jest proces, który oddziałuje i ma wpływ na bezpieczeństwo państwa, na strukturę społeczną, na sferę gospodarczą i każdy ten element jest ważny, czyli odpowiedzialna to jest taka, która jest zarazem też prowadzona w sposób uwzględniający różne dobra, czyli innymi słowy, proces transformacji oddziałuje na wiele różnych dóbr i my musimy sobie w tym procesie, żeby on był odpowiedzialny, popriorytetyzować te dobra, no bo czasami one mogą być ze sobą w kolizji. Wybrać te dobra, które chcemy bardziej chronić, które mniej i taką ścieżkę przeprowadzić. I dobra klimatyczne, tego też nie powiedziałem, to też jest dobro i też ważny obszar, który trzeba koniecznie brać pod uwagę, ale nie jedyny. Znaczy klimat i ochrona klimatu, czy ochrona środowiska nie może być jedynym kryterium w transformacji energetycznej. Więc odpowiedzialna transformacja to jest taka, która widzi te różne korelacje, widzi te różne dobra i stara się prowadzić, musi być prowadzona w taki sposób, aby nie wylać dziecka z kąpielą, mówiąc przysłowiem.
Panie prezesie, czy stowarzyszenie ma formułę zamkniętą? Już zebraliście wszystkich, z którymi chcecie współpracować, czy otwartą i do was można przystąpić?
Panie profesorze, stowarzyszenie ma formułę absolutnie otwartą, jeśli chodzi o współpracę. Rozdzieliłbym tu dwie kwestie. Samo przystąpienie czy bycie członkiem stowarzyszenia to jest jedna rzecz, a współpraca ze stowarzyszeniem i działanie to jest druga rzecz. Jesteśmy na takim początkowym etapie, więc tworzymy obecnie radę programową i chcemy w ramach tej rady programowej stworzyć obszary czy takie komórki, które będą w poszczególnych obszarach zajmowały się wybranym elementem. Takie trzy filary, można by powiedzieć, to jest po pierwsze otoczenie prawne, ja jako prawnik jakby ten obszar mi jest najbliższy. Jest kwestia techniczna czy technologiczna, która dla transformacji jest kluczowa i trzeci element to jest kwestia gospodarcza czy ekonomiczna. I to są takie trzy główne filary. I teraz w ramach tych trzech filarów będziemy dalej rozdzielać to na poszczególne zespoły i poszczególne problemy. I tutaj zapraszamy absolutnie wszystkich. Uważamy, że dyskusja powinna być maksymalnie spolaryzowana. Im mamy więcej perspektyw, więcej punktów widzenia, większa różnorodność, o ile ten dialog jest dialogiem, a nie jakimś krzykiem czy brakiem, czy nie rozmową, tylko wygłaszaniem swoich postulatów. Jeśli to jest rozmowa, to różnorodność jest wielką wartością. I chcielibyśmy właśnie doprowadzić, takie mam ambicje, żeby stowarzyszenie było taką platformą do tego, aby każdy z różnej perspektywy mógł powiedzieć swój pogląd, ubogacić drugą osobę tym swoją perspektywą, swoim spojrzeniem, po to, aby te rozwiązanie, które będziemy wypracowywać, było najlepsze dla realizacji celu, czyli dla odpowiedzialnej transformacji energetycznej.
Portal branżowy, proszę Państwa, obserwuje i odnotowuje pojawienie się nowego stowarzyszenia. Panie prezesie, bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu i zapraszam do współpracy.